Węzeł San Diego Jam. Bardzo trudny węzeł. Trzeba poświęcić troszkę czasu i wykonać kilka prób, aby ten węzeł perfekcyjnie wykonywać. Pozwala na zamocowanie wędkarskiej linki do haczyka z oczkiem. Jest bardzo ciekawy. Najpierw na początku przekładamy naszą linkę wędkarską przez oczko w haczyku. Oczywiście tym węzłem możemy także wiązać krętliki czy jakieś inne rzeczy mające, mające oczko. Wyciągamy dosyć spory kawałek, koń, dosyć sporą końcówkę linki i tworzymy sobie tutaj taką roboczą pętlę, z tym, że przekładamy końcówkę linki pod linką główną. Za chwilę zrobię tę pętlę, ja sobie tu tylko tak ułożę, żeby to wszystko było widoczne i wyraźne. I tu robię pierwszą roboczą pętlę. To bardzo ważna pętla w tym węźle, aczkolwiek wykorzystamy ją dopiero na sam koniec. Teraz końcówką linki oplatam dwie równoległe do siebie linki, tą linkę główną i linkę roboczą. Postaram się zrobić to tak, żeby było widoczne w kamerze, żeby nie poplątać linek. Wykonam tak trzy, cztery i jeszcze piąty oplot. Czym więcej będziemy mieli wprawy, tym więcej tych oplotów będziemy mogli na linkach zrobić, aczkolwiek nie każda linka poddaje się do tego, aby wykonać na niej węzeł San Diego. Teraz końcówkę, końcówkę linki przekładamy przez tę pętlę, którą mamy przy oczku haczyka.
Mamy wykonany pierwszy etap tego węzła. Teraz proponuję, aby w tym momencie zacząć pierwsze zaciskanie węzła. Ja sobie tutaj włożę taki pomocny przyrząd w tę pętlę, bo ta pętla jeszcze będzie miała dosyć duże znaczenie przy zaciąganiu ostatecznym węzła. Pilnujemy dosłownie każdego oplotu, bo każda linka będzie tutaj zachowywała się inaczej i nie pozwoli nam w pewnym momencie dobrze wykonać węzła, dobrze go zaciągnąć. Jeśli będziemy robić to powoli, układając każdą pętlę, każdą linkę dokładnie, węzeł da się zaciągnąć. Jeśli będziemy się śpieszyć, niestety nie uda się zrobić tego węzła. Jeszcze tu trochę zaciągnę. Wcale nie taki prosty, aczkolwiek bardzo ciekawy węzeł. Dobra. Końcówkę linki przeciągamy przez tę pętlę, przez tę pierwszą pętlę, którą otworzyliśmy. Przekładamy ją i teraz następuje to ostatnie zaciągnięcie węzła, wcale nie łatwiejsze od tego pierwszego, bo tutaj musimy dopiero sprawę dokończyć. Tak będzie wyglądało już ostateczne zaciągnięcie tego węzła. Węzeł bardzo ciekawy, ale bardzo trudny. Bardzo trudny w wykonaniu. Mnie się jakoś udało i życzę powodzenia wszystkim, którzy będą próbować, którzy będą trenować wykonanie tego węzła.